No i wracamy do tematu żarówek. Ja już lampę z powrotem sobie po założeniu żarówek yy, przymocowałem, ale nie dokręcałem jej do końca, bo warto jest sprawdzić, czy wszystko działa, zanim skręcimy, żeby się nie orobić, więc sprawdzamy. Włączamy zapłon, włączamy pozycję, idziemy zobaczyć, czy ta pozycja się świeci. Ok, to jest pozycja niby o barwie zimnej. No, troszeczkę widać tą różnicę niż poprzednio. Teraz sięgnę do świateł mijania. No i tutaj już różnicę tej żółtości zgubiliśmy. To już widać, że to jest zimne, niebieskie. Film tego nie pokaże na pewno. Spróbuję wyostrzyć, ale naprawdę jest różnica w barwie, widać. Sprawdzamy, czy działają światła długie. Jak najbardziej działają. No i teraz jeszcze dodatkowo sobie włączymy światła dzienne. No. I światła te doświetlające już teraz wszystkie działają. Proszę, to jest... No jest różnica, bo razi mnie mocno. <laughs> Dzięki za ten filmik, za oglądanie. Jeśli się komuś przydał, pomógł w czymś, to proszę o palec w górę, o subskrypcję, polecanie kanału. Teraz w odwrotnej kolejności poskręcam owiewkę, szybę zamontuję. Tu już w tej kwestii żadnej filozofii nie ma. Czekamy tylko jeszcze na filtr powietrza i będzie można też odpalić motocykl. Niestety filtr nie dotarł na czas. Na dzisiaj tyle, kochani. Wyłączamy długie światła, mijania, pozycje i zgasły też światła dodatkowe, bo tak jest zrobione, że są przed pozycję. Po, po włączonej pozycji dopiero je można włączyć i gasimy sobie. Tyle. Także dzisiaj mamy wykonaną wymianę świec, zalanie płynem chłodniczym, wymianę żarówek z przodu. Za chwilę sobie owiewkę poskręcam.
I czekamy na resztę części i będziemy zalewać. A, jeszcze filtr oleju zamontuję i czekamy na filtr powietrza i będzie można robić próbę odpalenia. Pozdrawiam serdecznie, Gregor Łęczna. Do zobaczenia na drogach kropka p l.